Hongkong, welcome. Tak tutaj podpala. Dzień dobry, godzina 4:40, a my czekamy właśnie na samochód i lecimy na lotnisko. Lecimy do Hongkongu.
Jej.
Jej, niewyspani, ale Dżakarta jest mega spokojna o tej godzinie. Tylko jakieś pojedyncze skutery, czasem jakieś auta się pojawiają. A za 2 godziny będzie tutaj zatrzęsienie. Nasz kierowca właśnie poszedł doładować sobie kartę na autostradę w bankomacie. Nieraz mieliśmy już sytuację, że albo szli zatankować, albo szli do toalety. <laughs> No bardzo często, bardzo często. Normalnie silnik włączony, kluczyki w aucie. Jedziemy. Duża kawka, nasza ulubiona z Kopi Kenangan. 12 zł na lotnisku. Żart.
Na mleku owsianym już z dopłatą.
No, będziemy tęsknić za tymi cenami na maksa po tylu miesiącach tutaj w Indonezji. Miejmy nadzieję, że dobrze filtrują tą wodę. Lecimy oczywiście Air Azją, a za lot z Dżakarty do Hongkongu, który trwa około 5 godzin, zapłaciliśmy mniej więcej 400 zł za osobę. No i jesteśmy, dotarliśmy po 5 godzinach lotu. Hongkong, welcome.
Kolejny kraj.
Jest. Wyszliśmy z samolotu, ale musimy pojechać do immigration. Także z tym się jeszcze nie spotkaliśmy, żeby od razu po lądowaniu trzeba było wsiadać w pociąg. Jak cichutko, jak czyściutko.
Please exit from the train.
Sprawdzają od razu, czy wszyscy wysiadają na tej ostatniej stacji. <laughs> Przy każdych drzwiach była taka, nie wiem jak to nazwać, służbista, <laughs> służbistka, osoba w mundurze. Ale kolejki do immigration. Będziemy czekać trochę. Wszystkie hongkongskie banki i chińskie banki są z wypłatami bez prowizji dodatkowych. Także wypłaciliśmy pierwszą kasiorkę. Tak wygląda banknot 500 i 100 dolarów hongkongskich. I można łatwo przeliczać. Stówka to jest około 51 zł, więc można po prostu dzielić na dwa. 500 to 250 zł w uproszczeniu. Łatwo będzie liczyć w sklepach. Trzy drogi, żeby się dostać do centrum. Możecie dojechać pociągiem za około 60 zł Busem od 10 do 30 zł, zależy jaka trasa. My jedziemy za około 22 dolary i zobaczymy, czy dojedziemy bez problemu. Wszystko świetnie oznaczone, busy z numerami, stacje, na których odjeżdżają, dokładne ceny i możecie zapłacić normalnie kartą, przykładając kartę, tak najwygodniej. Można też kupić kartę Octopus, to jest taka karta transportu miejskiego, ale jako że jesteśmy tu kilka dni i Mastercard i Visa mogą służyć zamiast tej karty, to tak właśnie zrobimy. No i jedziemy. <laughs> Musieliśmy trochę poczekać, z 30 minut. Nie wiemy w sumie czemu, bo nie mieliśmy neta na przystanku, ale no inni ludzie też czekali. A także te autobusy E, które są tańsze, jeżdżą troszkę rzadziej. No ale i tak mamy normalnie miejsce siedzące i to takie VIP, bo widzimy wszystko, co przed nami i jedziemy za 11 zł.
Jak w UK, double decker.
11 zł. Tak.
Jesteśmy na górze.
No dobra, pierwsze kroki w mieście Hongkong. Półtorej godziny jechaliśmy, także musicie zadecydować, czy wolicie. Też oczywiście zależy, w które miejsce będziecie jechać, ale albo jedziecie około 55 minut, godzinki tutaj w centrum Hongkongu busem za 45 około dolarów, albo za 20 dolarów półtorej godziny, tak jak my. No i dobra, jesteśmy w chacie, a dosłownie w chacie, bo wynajęliśmy pokój na Airbnb i tak to się prezentuje. Tu jest nasz pokój. Lekko klaustrofobiczny, ale na Hongkong bym powiedział, że bardzo duży. Tu jest całe mieszkanko i tak samo, no jeżeli chodzi o Hongkong, jest to bardzo duży metraż. Powiedziałbym, że z 30-35. Kuchnia. Trochę ciemno. Okej, zapaliliśmy światełko. No i łazienka. Gościu, u którego wynajmujemy, Matt, jest z Europy, nie wiem z jakiego kraju dokładnie, ale dzisiaj go poznamy wieczorem i płacimy za tą przyjemność około 200 zł dziennie, nawet chyba trochę ponad, co na Hongkong jest super dobrą ceną, tyle wam mogę powiedzieć. A jeżeli chcielibyśmy mieć naprawdę jakiś spoko standard hotelik, który byłby dobrze oceniany i w miarę dobrej lokalizacji, to byśmy 3 razy tyle zapłacili, albo i więcej, więcej. I nie mówię tutaj o luksusach, tylko naprawdę o takim, wiecie, lokalnym hoteliku, który jest w miarę ogarnięty. Mamy okno w pokoju i to też już jest dużo jak na Hongkong. A tak widok za okienkiem.
I w ogóle takie kraty, żeby nie można było, nie wiem, wyskoczyć. Tak wygląda klatka. Jesteśmy na siódmym piętrze. Siódmym piętrze chowu klatkowego. Jakie pierwsze wrażenia?
No, Hongkong, nie?
<laughs> Tyle nam zeszło na tej imigracji i na dojeździe. I potem jeszcze na ogarnięciu neta, którego się nie udało ogarnąć, bo się okazuje, że indonezyjska karta SIM, na której planowaliśmy kupić pakiet roamingowy, coś tam zmienili, zaktualizowali, nie można już zapłacić kartą, więc nie będąc w Indonezji nie mamy żadnej formy płatności, którą możemy zrobić. Także idziemy już, zrobił się wieczór i musimy znaleźć coś do jedzenia, nie mamy neta, więc trochę tak błądzimy po omacku. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że szybko coś znajdziemy, bo umieramy z głodu.
No ale ogólnie jest kozak, nie? Jest tak w ogóle inne wszystko.
Tak, no jest...
Wow.
Niby można powiedzieć, że Tajwan to coś podobnego, ale tutaj no po prostu zupełnie inaczej.
Nie, jest bardziej chińsko.
Jest bardziej chińsko, ale też bardziej czysto i bardziej brytyjsko. To są takie miksy, ciężko to opisać, ale na pewno w kolejnych materiałach będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Pies tu jedzie.
Stacja benzynowa z Pokemonami. Jakaś forma reklamy. No i zjedliśmy w knajpie Fishoholic. Nie można było tam nagrywać, znaczy muzyka grała głośno, dosyć taka, wiecie, prawa autorskie i tak dalej, ale nagraliśmy dania i wam już pokazujemy. I jedliśmy nachos ze skóry ryby, czyli zamiast tortilli, zamiast chipsów kukurydzianych były smażone kawałki takiej skóry ryby. No i to z takim pseudo guacamole, średnie ogólnie. Do tego makaron, który był, ciasto było mieszane z drobno posiechaną rybą, zmieloną rybą i miał taką konsystencję takiej jakby ciasta rybnego troszeczkę.
Tak.
No i kalmary, ale pocięte, które wyglądały jak frytki w panierce, klasycznie podane z sosem truflowym i to było najlepsze, to było genialne.
To było mega.
I za te trzy rzeczy i jeden napój zapłaciliśmy $150, czyli jakieś 80 zł niecałe. Czy dobre? No takie specyficzne, nie? Te fryteczki z kalmarów.
Tak, jak ktoś bardzo lubi owoce morza, no to tak, ale to było takie ledwo doprawione.
Tak, bardzo, ale bardzo, bardzo rybne. No jakby zupełnie nowe smaki, zupełnie nowe smaki. No naprawdę jedliśmy już dużo różnych rzeczy, a to ciężko do czegoś było porównać. Były tam jakieś polecajki, niby mieli w 2023 i 2024 w przewodniku Michelin byli. Michelin. I co? No, pierwsze doświadczenie, takie całkiem spoko i tyle, nie mam nic więcej do powiedzenia.
No, nie wiem, czy polecam, ale no to było coś nowego.
Postanowiliśmy przejść się po okolicy. No i tutaj jest taki wielki teren, przestrzeń.
Z boiskami do siatkówki, do koszykówki, do piłki nożnej, ale takie asfaltowe. To jest asfalt? Nie, taka guma, takie linoleum, można powiedzieć. I jesteśmy zaskoczeni, jak wielka przestrzeń została zagospodarowana do tego praktycznie w centrum miasta. Wiecie, to tak mega drogie to jest. W sensie działki. Dzień dobry, cześć. Rozpoczynamy kolejny dzień w Hongkongu, a spaliśmy około 10 godzin. Idziemy z naszej windy. No i ruszamy zwiedzać miasto, zwiedzać Hongkong. Zaczniemy od podróży tramwajem, ale takim, jakiego nie ma nigdzie indziej na świecie. Zaraz zobaczycie. Jedyne w swoim rodzaju, bo dwupiętrowe. Jakby się dobrze wychylić, to można normalnie piątkę zbić z pasażerem z drugiej strony, a nawet pewnie można byłoby ten tramwaj dotknąć. Super one wyglądają w ogóle. Fajne, nie? Tramwaje.
No, można komuś tak żółwika zapadać.
Ta. Przejażdżka kosztuje 3 dolary, czyli jakieś złoty 50, niezależnie ile przystanków. No i to są właśnie jedyne dwupiętrowe tramwaje na całym świecie. Podobno, może jest jeszcze jakiś mały kraj.
Fajne drewniane ławeczki i nie ma okien, wszystko jest otwarte. Chyba nie wieje wiatr.
Tak, już wam pokazuję, jak wygląda w środku. Po schodkach w dół. Żeby zapłacić, możecie albo wrzucić monety do tego żółtego pojemnika, albo zapłacić kartą po lewej stronie. I teraz do końca roku jest promocja, że jak płacicie kartą Visa, to jest 2 dolary zamiast 3, więc złotówkę. Także wchodzi się tylnymi drzwiami, a wychodzi przednimi. Tak one wyglądają z zewnątrz. Kozak. No i tak jechaliśmy tym tramwajem, ale gdzie? Dotarliśmy do jednego z najbardziej takich fotogenicznych i charakterystycznych miejsc Hongkongu.
Charakterystycznych miejsc.
Jest to Monster Building. To są te takie budynki bardzo blisko siebie, kolorowe, które
5 sztuk sklejonych praktycznie w jeden.
na pewno kojarzycie, jeżeli kiedyś googlowaliście Hongkong albo widzieliście jakieś zdjęcia na Insta. Zobaczcie.
Tak wygląda miejsce na dole i oczywiście roi się od ludzi, którzy gdzieś tam próbują sobie uchwycić taką fotę okalającą te budynki. I kiedyś po prostu te takie najbardziej topowe zdjęcia były robione tak, że ktoś stawał tutaj na końcu i osoba z dołu fotografowała drugą osobę i wtedy można było złapać te budynki bez innych ludzi i bez tych budynków na dole. No ale teraz już od paru lat wszystkie są ogrodzone, jest zakaz lotów dronem, więc nie zrobi się takich epickich ujęć jak jeszcze parę lat temu, zanim to miejsce było aż tak popularne. I tutaj jest jeden taki spot na schodach. I tak samo wszyscy tutaj się ustawiają, żeby zrobić fotę. Tutaj dookoła tych budynków wszędzie na dole są jakieś punkty usługowe. Tutaj są jakieś knajpki i tak dalej. A tutaj jest na przykład jakaś piekarnia. Zobaczcie, jak tam wygląda w środku. Inny świat po prostu, inny świat.
Się całą przestrzeń wykorzystuje, wszystko się dokleja, różne rzeczy, wszystko ze wszystkim pomieszane, nieoczywiste nieoczywistości.
No ale architektura to powala, po prostu jak się jedzie takim tramwajem albo idzie, to co chwilę po prostu tego typu budynki, widoki, gdzieś tam przecinające się góry. Świetne w tych tramwajach jest to, że nie ma szyb żadnych na górze i można sobie, znaczy są takie połówki, ale można sobie nagrywać bez problemu. Teraz jesteśmy z przodu i tak to wygląda. Jesteśmy w centrum miasta, a tutaj jakieś takie wróżby, jakieś odczarowywanie złych duchów, coś takiego. Wygląda na to, że pani większość kartek tutaj podpala, trochę sobie tam pomacha ręką, pogada coś, <laughs> ale nie jest zbyt zaangażowana, jak widać po jej twarzy. O i wyrzuca wszystko tam. I tyle. Za to się płaci 5 dyszek ogólnie. Za cały taki rytuał, który się składa z kilku takich różnych rzeczy.
I jest kilka takich osób, które to robią tutaj. Ale beka, wierzycie w takie rzeczy? Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu. I te uliczki, jakimi się chodzi tutaj, to jest po prostu jakiś sztos. A my idziemy chyba dalej prosto. Pora na jedzonko wytrawne. Zaraz wam pokażemy. Muszę tutaj szybko gadać, bo muzyka głośno gra w tle. O, Agata idzie odebrać właśnie. Agata ma taki ryż z kukurydzą, z brokułkami i do tego kimchi. Ja mam takie coś na filecie ze świerczącą wołowinką. Niam, niam, niam. I dwa takie zestawy i napój 70 zł. Wołowinka się ładnie podsmażyła, no i mamy takie gotowe danie. To jest ogólnie bardzo, bardzo tanio jak na Hongkong. To jest taki fast food, można powiedzieć. Teraz przyjechaliśmy do portu, skąd można wybrać się w przeprawę promową na drugą wyspę. I jest to ultra tanie i przez wielu turystów traktowane jako atrakcja, bo kosztuje zaledwie kilka złotych i można się przeprawić o tam, na drugą stronę. Bileciki można było kupić w automacie. 5 dolarów, czyli 2,50 grosze. Wszystko mega dobrze opisane, wszystko po angielsku. No i już czekamy. Zobaczcie, że te ławki tutaj na promie są odwracane i można sobie oparcie wziąć na drugą stronę i być przodem lub tyłem. Także no, można sobie na przykład dwie ławeczki do siebie twarzami ustawić i sobie tak popłynąć.
Jak w grupie płyniesz? Gadać.
A my siedzimy na samym przodzie, albo?
Albo... Nie, wszystko skojarzyło z pociągami w Japonii.
Także jesteśmy z przodu i zaraz wypływamy. Już wypływamy. No tutaj widać, jaką trasę pokonujemy. No i dopływamy, około 10 minut taka przeprawa. I co 7 minut wypływają, a sama firma operuje od 1888 roku. A od 1898 ma tą nazwę Star Ferry. Jest to najpopularniejsza trasa tutaj w Hongkongu, jaką można zrobić. 2,50 zł. PK na maksa. I dopłynęli im.
Pepe nie mógł sobie odpuścić lodów.
Są słodkie i już rozpuszczające się. Bardzo rozpuszczające się. Dobra, jem szybko. No i tutaj od razu wychodząc w porcie jest się na takim nabrzeżu, gdzie widać wyspę Hongkong. Można się przejść, przespacerować, odpocząć, jakieś tereny zielone nawet są. I odpoczywanie, jak widać, niektórzy wzięli sobie całkiem serio. No ale takie obrazy ludzi drzemających, czy na siedząco na ławce gdzieś tam, czy na leżąco nawet, czy w metrze, są bardzo, bardzo częste.
W metrze.
Tak samo było w Tajwanie, tak samo jest w Hongkongu. No ludzie tutaj bardzo dużo pracują i to jest zupełnie normalne zrobić sobie taką drzemkę w środku miasta.
Nawet wskazane, jak szef zobaczy, że sobie drzemasz, niektórzy to udają, to znaczy, że jesteś bardzo poświęcony pracy.
Tak, bo tak ciężko pracowałeś, że musisz się zdrzemnąć. No i zaczęło zachodzić słońce i to, jakie niebo ma kolory, to jest jakiś po prostu obłęd. Zobaczcie to.
To jest kozak na maksa.
Tutaj jeszcze nie aż tak, ale jak tylko się przesuniemy w prawo, to tam był zachód słońca. Sztos. Jesteśmy na Avenue of Stars, czyli Alei Gwiazd. Jest to taka lokalna wersja Alei Gwiazd w Hollywood. No i tak się prezentowała statua, którą wręczają tutaj za nagrody filmowe, a przed nami jest właśnie ta ulica Gwiazd. Jest to w porcie i zaraz zobaczycie kilka znanych osób tutaj stąd. No i tutaj wzdłuż całego wybrzeża różne znane osobistości zostawiają swoje odciski dłoni. A tu w ogóle, jak trafiłem, bardzo podobne. To jest Mr. Jet Li. No i to wszystko z widokiem na Hongkong. No i bardzo znane miejsce, statua Bruce'a Lee. A jak znane? No tak, że macie tutaj mnóstwo ludzi, którzy chcą sobie zrobić zdjęcie. Właśnie na Avenue of Stars. Bruce Lee jest chyba tutaj osobą najbardziej znaną w Hongkongu i najbardziej ikoniczną postacią. Mimo że urodził się w Stanach, tak, no to miał rodziców z Hongkongu i zmarł też tutaj w Hongkongu, mając 33 lata.
Znaną na całym świecie.
I nie wiem, czy jest ktoś na świecie w dzisiejszych czasach, kto nie zna Bruce'a Lee. Chyba nie, może jakieś tam najmłodsze pokolenie.
Tak, no.
O godzinie 20 na wodzie jest tutaj pokaz taki świetlny, a jakieś tam lasery, fontanny, takie rzeczy. I można go z dwóch brzegów oglądać.
Największy podobno.
No i mamy taką miejscówkę na siedzącą, gdzie jest bardzo dużo osób.
Na tej Alei Gwiazd właśnie.
Tej Avenue. Z widokiem na całą panoramę. Przepięknie to wygląda.
Tak, na mapsie, jak chcecie to znaleźć, to naprzeciwko Muzeum K11 i Centrum Handlowego K11. I mamy takie piwerka, bo można tutaj pić w miejscach publicznych, nie ma z tym problemu żadnego, więc za parę minut jest pokazik. My się delektujemy miejscem siedzącym i piwerkiem. Siedząc tutaj w Hongkongu mamy właśnie dokładnie 555 subskrypcji. Zobaczymy, a ten odcinek pewnie gdzieś dopiero za półtora miesiąca będzie, no bo cała Indonezja jeszcze przed nami.
No.
I Singapur, także już go widzieliście.
I Singapur. No.
I jesteśmy ciekawi, ile z premierą tego odcinka będzie subów na kanale. Mamy nadzieję, że 1000.
A jak jeszcze nie subskrybowaliście, to zapraszamy!
Tak jest, tu na dole. Fajnie, ale nagranie tego nie oddaje zupełnie. Nie jest to jakiś taki super topowy pokaz świetlny. No i na filmach to w ogóle prawie tego nie widać, ale to oczywiście warto przyjść, no bo to są w takich miejscach, w miejscu megaturystycznym codziennym, nie o 20, więc zachód słońca, godzinkę, półtorej później wypić sobie piwko i obejrzeć.
Pochillować po prostu, bo ogólnie sama panorama jest bardzo ładna.
Polecamy. Tak, i wszystkie te, wiecie, przestrzenie, budynki i tak dalej, więc spoko, bardzo spoko.
Tych podświetlonych budynków, no.
Niby zwykła przejażdżka autobusem, z tym, że ten tunel jest podwodny. Także taka tutaj ciekawostka. Pierwszy raz chyba jedziemy autobusem pod wodą, nie? Jechałaś kiedyś? Agata jechała.